Dobra, oni będą ogólnie śpiewać za itemy.
Gość nas nagrywa.
Hej, Dream i Malwi. Możecie zaczynać, jak chcecie.
Znowu przeglądam obrazki, bo nie mogę spać. Odkąd nie zakładam maski, wszędzie moja twarz. Zaglądanie do relacji chyba chcą nas znać. Czemu tak? Że ty i ja? Setki komentarzy, jak stare zdjęcia. Wywołany uśmiech, wolę nie pamiętać. Co o nas mówią? O przyjaciół trzeba dbać, trzeba... Czasem mnie to irytuje, że też tak masz. Znowu ty i ja. Chcą sparować nas.
Sparować nas, te dłonie <laughs> splecione.
Nie, splecione. Chce od nas świat.
Tego chce on na świat.
Znowu widzę, jak chcą sparować nas.
Znowu widzę, jak chcą sparować nas.
Dwie dłonie splecione.
Te dłonie splecione, tego chce on na świat.
Tego chce od nas świat.
To friendship, nie friendzone, masz mętlik, niech wiedzą, że prowokują tylko uśmiech na twarzy mej.
Nie wiem.
Ja dobrze wiem, czego dziś chcę, z nim poznawać się, rozwijać się. Nie układaj ci mi życia, ja wolę sam. Jak kostkę Rubika, którą w dłoni mam. Całe życie unikałem czterech ścian. Chciałem mieć trochę wolności, no to teraz chyba mam. Ej, znowu
Znowu widzę, jak
jak chcą sparować nas, dwie dłonie splecione, tego chce on na świat.
wać nas splecione. Tego chce od nas świat. Tu widzę, jak chcą sparować nas. Dwie dłonie splecione. Tego chce od nas świat. Dobra, już dawaj.
Dobra, po
Daj
Dawaj to było.
500k na głowę.
wszystko mi, ona i tak tu nie gra.
Nie, daj mi, ja chcę.
Komu dać? Dobra, daję po 500k na głowę, jak coś.
Mi.
Okej.
Malwi i
Jestem zadowolona z tego, że zaśpiewałam jakieś zwrotki.
Paj.
Oczywiście pięknie śpiewam, przyznajcie.
Ty już masz.
Jestem ogólnie utalentowana.
Malwi, ty już masz, teraz ty, Dream.
Ja fałszowałem oczywiście.
Ja lepiej śpiewam.
Brawa! Chcecie coś jeszcze zaśpiewać? Może?
<laughs> Oczywiście, że tak.
No dobra, to ty śpiewasz za 3K, a ty jak chcecie duet znowu, to mogę o 500 znowu.
Boże, nie wiem.
Chcesz duela? Zarabiamy 100 milionów, pamiętaj. <laughs>
No tyle czasu to ja raczej nie
Boże.
O!
mam.
Teraz jest event. Co teraz robimy?
Jaki event to jest? A zabij jak najwięcej minus graczy.
No gracze najwięcej zabijają.
Dobra, zabijamy, chodźcie, sojusz mamy przecież, nie?
No ta, tylko ona nie ma nic tak co.
Dobra, dawajcie, zabijamy, killujemy.
Ona nic nie ma.
Dobra, trudno. No już mnie wali jakiś lamus. Ej, Moonwalker mnie wali, trzecia topka. Ja się chcę z nim bić. A to ty, sorry, sorry. Ty, Nocek tu jest. Nocek, nie bij go. Dawaj tego Nocka.
Ej, bo ty nie wyrabiasz! Uciekaj! Uciekaj, bo nie wyrobisz.
Wyrobię, wyrobię.
Ale z was, kurde. Nie.
Kurde, ja się nie chcę bić, bo ja mam 100 użyć na bani.
Ja sobie tutaj na spawnie siedzę.
Odkopać?
Dobra, na spokojnie, usuwacze kobłębów mam, spokojnie, spokojnie.
To ty w ogóle.
Ej, my nikogo nie zdropujemy, nie? Nie zdropujemy nikogo, ja mam 100 użyć na bani. Kurde, mogę się refnąć, widzowie. Trudno, no. Young Majonez prowadzi. Ogólnie. Dwa zabójstwa, no. Fajnie. Ale mam mały render distance strasznie. Ej, jesteście tu? Nie zginęliście jeszcze?
Ej, Skate.
Kurde. No.
Ja kończę jak
Dobra, elo. Siema. No i dobra, widzowie. Jak chce ktoś pograć Anarchia Box, to zapraszam pisać komentarze. No i siema.